Witam serdecznie wszystkich kibiców Włókniarza. Przed nami kolejny odcinek magazynu żużlowego W Paszczy Lwa. Ja nazywam się Rafał Piotrowski, natomiast moim Państwa gościem jest dzisiaj zawodnik, który od trzech lat walczy o powrót do pełni sprawności, Kamil Cieślar. Witam Cię serdecznie, Kamilu.
Witam.
Kamil, Ty swoją karierę zaczynałeś no, po parę ładnych lat do tyłu. Zaczynałeś od mini żużla i w, w Rybkach Rybnik. Skąd w ogóle pomysł, żeby taką drogę życia sobie obrać?
No jak wiadomo, Rybnik, Rybnik od dawien lat stoi z, z żużla, Rybnik żużlem stoi od, od samego początku i tak mieszkam niedaleko stadionu, no i tak jakoś już od, od samego początku mnie to, można powiedzieć, gryzło, żeby, żeby wsiąść na motocykl żużlowy, no i tak się to zaczęło.
Ty tą dorosłą karierę zaczynałeś we Włókniarzu praktycznie, bo byłeś wypożyczony z Rybek, ale te związki z Częstochową były już dosyć wcześniej, bo te pierwsze, pierwsze kroki na, na torze, na minitorze to były właśnie w Częstochowie. Możesz opowiedzieć, dlaczego właśnie w Częstochowie były pierwsze treningi?
No, pierwsze treningi były z tego powodu, że, że w Rybniku jeszcze nie było minitoru, jeszcze nie było na czym po prostu trenować. No i, i zaczęliśmy jeździć do Częstochowy, bo wiedzieliśmy, że tu Częstochowa już, już parę ładnych lat na mini żużlu się ściga, no i, no i postanowiliśmy razem z prezesami i trenerem y, Witkiem Jastrzębskim y, trenować.
Kamil, tych lat spędzonych na minitorze było, było kilka. Byłeś takim wyróżniającym się zawodnikiem, nawet jak spojrzymy przez historię mini żużla w Polsce. Naprawdę była kupa tych sukcesów. Które, które z nich tak najbardziej pamiętasz?
Na pewno parę, parę mistrzów Polski, dokładnie w latach nie pamiętam, bo wiadomo, ale, ale mistrzów Polski, a największy chyba sukces to było czwarte, czwarte miejsce w Mistrzostwach Europy w Rybniku, także to taki największy sukces.
Po zakończeniu tych startów na minitorze zacząłeś treningi na, na normalnym obiekcie i nie, nie zdawałeś licencji w barwach R K M-u, tylko właśnie Rybkach Rybnik. Dlaczego nie, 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 nie chciałeś jeździć w tej drużynie, drużynie ligowej R K M-u? I też skąd się wziął ten pomysł na wypożyczenie do Włókniarza wtedy?
Znaczy to już, to już wszystko miał w głowie poukładane świętej pamięci Andrzej Skulski, który, który już miał, miałem albo iść do Wrocławia, albo, albo w Rybniku zostać, albo do Częstochowy. Wybrałem ja osobiście opcję, opcję Częstochowę, ponieważ tam już rozmawiałem z prezesem Marianem Maślanką i to za jego, za jego zasługą po prostu tutaj się znalazłem.
Jeździłeś we Włókniarzu trzy sezony, bo to był dwa tysiące ósmy sezon ten pierwszy, do dwa tysiące dziesiątego.
Mhm.
No były te postępy, nawet trafiłeś też do, do składu Grześka Dzikowskiego w Toruniu, jechałeś w dwa tysiące dziewiątym roku w meczu. Postępy były i przy ten feralny dzień w czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku zawody M D M, M D M P w Częstochowie.
W jednym wyścigu Marcin Bubel notuje upadek na ostatnim łuku. Ty już nie masz za bardzo co zrobić, wjeżdżasz w niego. No i od, od tego momentu ta, ta walka się toczy przez trzy lata. Pamiętasz w ogóle coś z tego upadku?
No, pamiętam wszystko, tak jakby można powiedzieć, oczy otwieram w nocy i, i jakby ktoś mnie zapytał, to wszystko pamiętam. Nie, nie, nie straciłem przytomności, także, także można powiedzieć, od, od startu do, do upadku pamiętam każdy łuk.
A ty masz jakiś żal do Marcina Bubla, bo, bo pewnie gdyby, gdyby gdzieś go brawura trochę nie poniosła wtedy, no to, to teraz byśmy w trochę innych nastrojach sobie rozmawiali.
No wiadomo, no, ja, ja żalu nie mogę mieć do nikogo, bo taki jest sport, to jest wszystko wpisane. No wiadomo, no, co mogę zrobić? No nic nie mogę powiedzieć, nic nie mogę zrobić. Wiadomo, walczę teraz, żeby, żeby wstać jak najszybciej na nogi i, i może kiedyś w przyszłości na motor usiąść.
Ty miałeś, to, to było złamanie kręgosłupa po tym upadku. Te, teraz walczysz o ten powrót. Ten niedowład był od razu po tym upadku, czy dopiero po tych operacjach, które, które były?
No była, była pierwsza operacja, po pierwszej operacji tydzień czasu wszystko było perfekt, można powiedzieć. Miałem chyba dwa tygodnie po, po operacji miałem jechać w finale Mistrzostw Polski z Borysem Miturskim w Gorzowie, jak się nie mylę. No ale po tygodniu pierwszej operacji nastąpiły komplikacje, zrobił się krwiak na rdzeniu, no i, no i niestety złośliwość taka, że, że, że wszystko się po, po, pogubiło i teraz wiadomo, no kwestia, kwestia czasu, można powiedzieć, długi czas trzeba czekać, żeby nerwy się od, odregenerowały, żeby, żeby coś można było zacząć działać.
To były trzy, trzy lata ponad wytężonej pracy, cały czas te treningi, prowadzisz swoje rehabilitacje. Powiedz mi, jak, jak wyglądały te pierwsze miesiące po tym upadku, bo tam chyba była masa tych wszystkich zajęć, ty przejeździłeś chyba cały kraj wtedy.
No do dzisiaj, do dzisiaj staram się wykorzystywać ma- maksimum możliwości, które, które gdzieś tam usłyszę, coś się staram zawsze podchwycić. No ale mam tam parę, parę takich miejsc naprawdę, które są godne polecenia, no i które staram się często odwiedzać, bo wiem po prostu, że, że pieniądze, które są wydawane, nie są wydawane w błoto.
Te koszty rehabilitacji, z tego co słyszałem, no to jest od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Na pewno ciebie czy też rodziców nie stać na taki wydatek. Sporo ludzi wam pomogło chyba przez te ostatnie lata. Kto tak najbardziej finansowo was wspierał?
No na początku, na początku dużo klub pomagał, załatwiał różne sprawy, prezes Marian Maślanka. Później, później sponsorzy tam lokalni, którzy, którzy od, od, w czasach żużla mi pomagali. No i zostali ze mną do teraz i teraz cały czas mnie wspierają, także, także Chcę im serdecznie podziękować. No i teraz został również nowy zarząd i nowy zarząd również mi pomaga, także jest naprawdę dobrze.
A jak teraz wygląda obecnie ta rehabilitacja? Ile dni w tygodniu to, to wszystko zajmuje?
Znaczy powiem szczerze, że, że rehabilitacja codzienna. Codziennie po, po parę godzin trzeba, trzeba ćwiczyć z tego powodu, żeby że mięśnie były cały czas w ruchu, że gdy, gdy najdzie jakaś tam opcja wyjechania właśnie, tak jak tak jest tutaj opcja wyjazdu na komórki macierzyste, że po prostu mięśnie nie były, nie były zastane, żeby w razie czego można było już pracować na maksymalnych obrotach, tak jak to się cały czas robi.
Kamil, właśnie mówiłeś o tym, o tej terapii leczenia komórkami macierzystymi. Powiedz mi, co się w ogóle za tym kryje, jakie to daje szanse, bo to jest jakaś nowa metoda, tak?
Znaczy powiem, że, że metoda już jest, można powiedzieć, trochę znana, no nie w Polsce, nie w, bo w Polsce to lekarze jeszcze nie są w stanie tak, można powiedzieć, nie, nie, są, nie, nie chcą tego doradzać, bo oni po prostu albo się nie znają na ten temat, albo po prostu nie mają poję- zielonego pojęcia. Ja się dowiedziałem już od paru, z paru źródeł, że, że jest taka możliwość, że to, można powiedzieć, nie daje stuprocentowej gwarancji, że pojadę, zrobię jeden zabieg i stanę na nogi. Tylko daje mi to gwarancję, znaczy powiedzieli, daj, daje mi to gwarancję poprawy. Także dla mnie to jakby się miało poprawić nawet pięć procent albo dziesięć procent, naprawdę jest to ogromna poprawa, jeśli chodzi o nerwy.
To jest bardzo duży koszt, bo te kliniki chyba z tego co czytałem Indie bądź Tajlandia. Koszt chyba sto tysięcy złotych, tak, Kamil?
No na dzień dzisiejszy bez przelotu trzydzieści dwa tysiące dolarów. Taki to jest koszt, no i, i wybrałem Indię z tego powodu, że jest klinika w miarę nowa yy, i po prostu mają już dużo, bardzo dużo zabiegów. Mają, w zeszłym roku wykonali około dwa tysiące zabiegów, to jest naprawdę już dużo, jeśli chodzi o komórki macierzyste.
Te koszty, no, no sam na pewno tego nie pokryjesz. Pomaga ci ktoś, że, żebyś pojechał do tych Indii?
Znaczy, no zbieramy cały czas, jak możemy, wszystko staramy się, jakieś licytacje prowadzimy. Yy, tu jeździ się po sponsorach, żeby wiadomo, no trzeba chwytać się teraz każdego źródła, póki, póki jest taka okazja, żeby po prostu wyjechać, bo, bo jak mówiłem i już to wi- jest wiadomo po prostu, że, że no to jest ogromny, ogromny sukces, że tam się po prostu dostałem.
Kamil, te, te, te leczenie w Indiach, kiedy, kiedy to jest możliwe najszybciej?
Najszybciej jak będą pieniądze, wiadomo, no to jest wszystko za, uzależnione od, od kwoty, jaką nazbieram. Wiadomo, są, są ludzie, którzy, którzy mi chcą pomóc, no, no ale nie chcę z nikogo ściągać, wiadomo, maksymalnych kwot, bo to nie, nie o to w tym wszystkim chodzi. Ja, ja osobiście chcę nazbierać z różnych źródeł, żeby nie obciążać na przykład sponsora, którym mi da dwadzieścia tysięcy, ale to na przykład nie chcę, nie chcę nikogo naciągać na jakieś strasznie wielkie koszty, bo to nie o to wszystko chodzi, tylko chcę po prostu pozbierać maksimum, maksimum możliwości.
A gdyby kibice chcieli Ci w jakiś sposób pomóc, jak mogą to zrobić?
No na przykład napisać do mnie na maila, zawsze mail, na maila cały czas odpisuję, także jak ktoś chce pomóc, to, to, to na pewno, na pewno z miłą chęcią przyjmę taką pomoc, bo, bo, bo no, co zrobię, no po prostu muszę. No.
Strona walka kamila kropka p l, tak? Żeby się tak. do Ciebie odezwać. Kamil, w tym sezonie miałeś debiut, bo zadebiutowałeś jako ekspert w stacji N-Sport podczas meczu Włókniarza w Lesznie. Jak się czułeś w tej nowej roli dla Ciebie?
No powiem szczerze, bardziej odpowiada mi rola walcząca w, walcząca w składzie Włókniarza, no ale, ale, ale na pewno fajna, fajna przygoda i, i na pewno nie odmówiłbym kolejnego razu.
Kamil, wróćmy jeszcze do tej Twojej kontuzji, bo wtedy było bardzo dużo tych zabiegów rehabilitacyjnych, szczególnie po tym upadku, dwa trzy lata do tyłu. Przez to też zawaliłeś trochę szkołę, bo miałeś rok przerwy. Jak to wszystko udało się poukładać? Matura za Tobą już?
Matura za mną już, można powiedzieć, rok czasu. Teraz zaczynam studia, szkołę tak pogodziłem, no po prostu musiałem mieć rok przerwy, bo, bo nie dało się pogodzić. Spędziłem pół roku w Reptach Śląskich, to było stracone pół roku. W szpitalu wiadomo było dwa tygodnie w, na parkitce. Też nie wspominam tego zbyt dobrze. No i później załatwiliśmy w Krakowie już takie, takie naprawdę konkretne rehabilitacje, z których jestem bardzo zadowolony, bo tam, tam był taki postęp, można powiedzieć, gołym okiem widoczny. No a co do szkoły, to, no to był rok przerwy. Dogadałem się ze szkołą, po prostu miałem nauczanie domowe rok czasu, żeby i przygotowali mnie, przygotowywali mnie nauczyciele do matury w, w domu. Później pojechałem do szkoły na maturę, oczywiście zdałem i, i teraz, teraz studia zacząłem, także pierwszy, pierwszy semestr myślę, że będzie dobrze.
Kamil, zawsze mi się podobało to w tobie, po tym upadku od razu mówiłeś, ja walczę nie tylko o to, żeby wstać o własnych nogach, ale też żeby wrócić do tego sportu, jeszcze usiąść na motocyklu żużlowym. Mimo że trzy lata, trzy i pół roku już od tego upadku minęło, to dalej te myśli są takie właśnie, że oprócz tego wstania o własnych nogach też powrót do żużla?
Na pewno, no powiem, powiem szczerze, że, że wiadomo, trzy lata przerwy, Ryan Sullivan wrócił po roku przerwy i, i, i widzieliśmy wszyscy, gdzie był. Ja bym naprawdę chciał wrócić dla samego siebie, żeby sobie udowodnić, bo to żużel to, było, to jest i było całe moje życie i chciałbym po prostu żeby, no chciałem po prostu do tego wrócić.
To Wiltshire chyba miał cztery albo pięć lat przerwy, także wszystko przed tobą jeszcze.
No ale, ale to były jeszcze troszeczkę inne czasy, te motory nie były takie, e, można powiedzieć, nie był, nie był każdy w, w taki, na takim maksymalnym poziomie, nie był, nie było zawodników tak, tak wyrównanych, bo można powiedzieć, był, kiedyś był Tony Rickardsson, ekipa z wyższej półki, średniej półki, a teraz praktycznie e, można porównać Patryka Dudka, który, który fenomenalny sezon zaliczył, no i, i, i jest na takim poziomie, że można powiedzieć, na pewno by nie jedny Grand Prix, w Grand Prix sobie poradził.
Kamil, ty przyjeżdżałeś przez te ostatnie sezony, nawet jak nie jeździłeś, przyjeżdżałeś tutaj na mecze do Częstochowy, śledziłeś poczynania swoich kolegów, na pewno też śledziłeś te ruchy transferowe w ostatnim czasie. Jak podoba Ci się ten skład, bo doszedł Peter Kildemand, Grzesiek Walasek. Na co Twoim zdaniem stać zespół Włókniarza w nowym sezonie?
No, jakby ktoś powiedział, że to jest skład y, słabszy od, od, od tego, co był, to by się grubo pomylił i myślę, że Częstochowa dalej posiada takich wspaniałych walczaków, jak posiadała. I ja bym tutaj liczył w tabeli, że będziemy walczyć o pierwszą czwórkę. No a, a to wszystko się okaże w trakcie sezonu. W praniu wszystko wyjdzie, bo wiadomo, na papierze Unibax Toruń naprawdę ma fenomenalny skład, no ale wiadomo, czasem, czasem Dream Teamy nie jeżdżą.
Kamil, ja bardzo Ci dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że jak następnym razem sobie porozmawiamy, to może na stojąco zrobimy ten wywiad. Dzięki wielkie, Kamil.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również Państwu za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia następnym razem.